Że ja chciałabym się jej pozbyć raz. Ja czuję, jak te hormony we mnie buzują, a nikt nawet nie zwróci nosa w moim kierunku.
Może za często się kąpiesz.
Przesyłka z zaświatów jest dla, wydaje mi się, każdego no, dorosłego widza, przynajmniej dla każdej osoby, która zetknęła się z tematem śmierci, a myślę, że w każdej rodzinie to jest temat taki, że tak powiem, obligatoryjny. I to jest spektakl, który opowiada, więc wydaje mi się, że jest dla każdego. Opowiada o przyjaźni, głównie o tym, że w naszym życiu ta przyjaźń potrafi zdziałać cuda, potrafi nas bardzo spionizować, potrafi nas naprawić w życiu, potrafi zrobić dobre rzeczy, bo jak się okazuje, sztuka opowiada o tym, że były cztery przyjaciółki, jedna z nich umiera na raka, odchodzi i pozostałe trzy, wspominając ją, są zaskoczone tym, co ona przygotowała dla nich po swoim odejściu. Więc jest i wzruszenie, ale jest naprawdę spora doza zabawy. I chyba nam o to chodzi, żeby, żeby było tak jak w życiu. To znaczy, żeby było też i, i trochę nostalgicznie, i trochę wzruszająco, ale też zabawnie, no bo Państwo przychodzicie do teatru po to, żeby się zrelaksować, żeby się odprężyć, ale też, co jest dla nas bardzo istotne, wynieść jakąś refleksję. I wydaje nam się, że, że ta sztuka spełni oczekiwania.
Chodź. Dziewczyno, chodź, rozprostujemy kości.
Ja sporo gram w komediach jednak cały czas i wydaje mi się, że właśnie nie farsa, która tylko sprawia, że cały czas się śmiejemy i ona jest ciągiem śmiesznych wydarzeń, komedii pomyłek, grana bardzo szybko i z takimi rzeczywiście mocnymi żartami, a właśnie komedia, bo to jest zdecydowanie komedia. Komedia z nutą refleksji jest moim zdaniem i dla nas fajniejsza do grania, bo wtedy te postaci mienią się kolorami, prawda? Są to zabawne, ale są też wzruszające. I taka też, wydaje mi się, taka sztuka jest fajniejsza w odbiorze dla widza.
Pomyślałam, że spotkałam miłego i fajnego chłopaka.
Myszko, ale młoda, ładna, inteligentna dziewczyna z silną osobowością.
Z osobowością, mamo. To brzmi jak z zaburzeniami psychicznymi. No popatrz na mnie, jak ja wyglądam. Te, te, te
Lubimy Śląsk, dlatego że ludzie absolutnie wychwytują tutaj wszystkie niuanse, mają poczucie humoru, są niezwykle dla nas przyjaźni, otwarci, a dla takiej publiczności naprawdę to jest publiczność, która przychodzi i chce się bawić, a nie publiczność, która przychodzi i chce nas krytykować. A to jest, proszę mi uwierzyć, wielka różnica. Proszę Państwa, serdecznie zapraszam na spektakl Przesyłka z zaświatów. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze u Państwa bawić w przyszłym roku. Życzę Państwu cudownych, wspaniałych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i lepszego, wspaniałego Nowego Roku.
Masz ci los, ja zapomniałam o ciasteczkach.
Wiesz, wątpię, żebyśmy miały dzisiaj ochotę na ciasteczko.
A, To prawda, nie da się ich wypić.